Witajcie, ja jestem Fazio Fat, kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj w, vlog z Zalewu Szczecińskiego, to jest trzecia część i chciałbym wam pokazać, y, y, gdzie mieszkam. Tu jest już przez y, jakby y, y, pa, pana, który jest jakby y, ma tą działkę. Tu jest ta siatka jego, coś tu trawia. Ta bramka jest moja. Złożyliśmy ją z moim tata mi ją złożył. Tu jest kosz, który też jest przez yy, yy, pana, który zarządza tą działką. I to jest domek, w którym mieszkam. Jest, jest drewniany. Jest trampolina, jest yy, grill, proszę. Tam jest suszarka. Jest dosyć dużo miejsca do biegania. Tutaj wygląda to tak. To ma dwa piętra i proszę bardzo, tam jest jeszcze pole, tam, tam gdzie jest dym, to jest pole namiotowe. I tu oczywiście dam numer do pana, który zarządza tym. Tak wygląda domek. Tu są auta mojego taty i wujka. Tu tak jest, wygląda. Ogródek jest dosyć duży. Jest bardzo duży. Jest tak. Hop. E, no. Jest brama z dwóch stron. Tam jest brama. I to jest brama. W opisie filmu będzie yy, no, numer telefonu do pana, który zarządza tym, więc yy, trzymajcie się ciepło. No i cześć!